Unieważnienie kredytu opartego o WIBOR to wielka niesprawiedliwość społeczna.
Zaszły nieodwracalne skutki faktyczne i prawne. Klient dostał pieniądze, klient kupił dom, ma dom, ma własność domu. I co? I teraz może nie oddawać pieniędzy albo nie, nie płacić, mieć darmowy kredyt. To jest głęboko niesprawiedliwe w stosunku do tej części społeczeństwa niemałej, która przez pięć lat własnym sumptem buduje sobie dom z własnych środków, nie biorąc kredytu. A przecież to jest niemała część społeczeństwa. Mamy to powszechnie. Ludzie, Polacy budują sobie dom przez dwa, trzy, pięć lat bez kredytu. I to jest głęboko niesprawiedliwe, że w sądzie otrzymuje się ten, kto wziął kredyt, a jest to zamożniejsza część społeczeństwa, otrzymuje się kredyt, kupuje się dom za duże pieniądze, duży dom czy duże mieszkanie, po czym nie płaci się, można poprzez unieważnienie otrzymać taki efekt, jakim jest brak konieczności zapłaty odsetek, a nawet walka o to, żeby nie płacić w ogóle, nie spłacać kapitału.
WIBOR jest zgodny z rozporządzeniem B M R. Rozporządzenie B M R miało na celu między innymi ochronę konsumentów. G P W Benchmark zgodnie z rozporządzeniem B M R publikuje wszystkie informacje dotyczące wskaźnika WIBOR. Próby unieważnienia kredytów hipotecznych udzielonych w oparciu o WIBOR są głęboko niesprawiedliwe społecznie.